Dzień dobry, Mariusz Sidor, jestem dyrektorem do spraw lecznictwa Szpitala Falkiewicza we Wrocławiu. Znajdujemy się przy wejściu do szpitala. Chciałbym przedstawić urządzenie, które dzięki uprzejmości producenta i fundacji od 3 tygodni testujemy. Przechodzą wszyscy ludzie, którzy wchodzą do szpitala, zarówno pracownicy, jak i pacjenci. To są pacjenci na oddział geriatryczno-internistyczny, jak i na oddział ginekologiczno-położniczy i pediatryczny. Widzimy ogromne zalety tego urządzenia. Nie widzimy na chwilę obecną żadnych wad. Zamówiliśmy troszeczkę węższą kabinę w celu możliwości transportu po całym obiekcie szpitala. Urządzenie to służy do dekontaminacji, czyli dezynfekcji, zarówno zwalczania drobnoustrojów takich jak bakterie, jak i wirusów. Czas parosekundowy, który jest potrzebny do takiego działania, nie stanowi żadnej przeszkody zarówno dla ruchu wchodzących ludzi, pacjentów, jak i personelu do szpitala. Po 3-tygodniowych próbach z urządzeniem jesteśmy zdania, że jest ono bardzo potrzebne w każdej jednostce służby zdrowia, natomiast szczególnie może mieć znaczenie w szpitalach i oddziałach, które są przeznaczone do walki z COVID-em. Ponieważ istnieje taka możliwość, że szpital może być przeznaczony do walki z COVID-em, jesteśmy bardzo zadowoleni, że takie urządzenie możemy testować i ewentualnie nabyć.